Okej. Tak się przyglądam przez okno i gęsi za chwilę bramy rozwalą, żeby wyjść na zewnątrz. Co tu się dzieje? Kto sobie tyle piór wyrwał? Czemu tu tyle piór leży? Chodźcie, was wypuszczę. Byście widzieli, co oni robią. Poczekaj, poczekaj. Idźcie się najeść i macie się zachowywać. Ja widziałam przez okno, co wy robicie. Wy jesteście za mądre już. Za mądre. Idźcie na spacer. Zostaw Reksia. <laughs> Czemu Reksia chciałaś ugryźć? <laughs> I żebyście się pilnowali. Kurczaki toną, bo cały czas padało. Trzeba im wodę wyłopatować. Arciu, ty zobaczyć, jak mają w środku. Może trzeba im sprzątnąć już. Biedne kury. Pod daszkiem też mają trochę mokro. Tu jest bagno. Tu mają w miarę sucho. Buraki dostałyście? Wy lubicie buraki? Czekajcie, muszę zobaczyć, co wy macie tu w środku. Łomatko, trochę brudno. Tu trochę mokro. No dobra, trzeba pomyśleć o sprzątaniu. Konie, babcia pojechała na wystawę ogierów. My nie pojechaliśmy z Arciem. Chodź, Arciu, tu. My nie pojechaliśmy, bo tam podobno tylko 13 ogierów będzie wystawionych. I tam jest godzina drogi samochodem, a że ja mam chorobę lokomocyjną, zależy z kim jadę, bo czasami są osoby, z którymi jadę i w ogóle nie czuję choroby lokomocyjnej, a z niektórymi osobami po prostu o życie walczę, jak <laughs> jadę, więc stwierdziłam, że mi się nie opłaca jechać. Arciu! Gdzie jesteś? Kot tam mięso dostał, mam nadzieję, że on mi nie zjadł. Ares! Chodź szybko do mnie! Zjadłeś coś? No i babcia mnie nie poinformowała, czy ja mam konie wypuścić. Znaczy Epokę i małą, bo tych to na pewno nie wypuszczam. Nie wiem, Arciu, one krzyczą, że chcą wyjść. I co teraz? Mam je zaprowadzić? Nie chyba, co? Jak babcia nic nie mówiła. Nie wiem, za ile babcia wróci. A one będą miały załamanie psychiczne. Zobaczcie, jak ona już tutaj tupta. Wy nawet palika chyba nie macie przestawionego. To ja cię nie wezmę. Zadzwonię do babci, dobra? Arciu, babcia mówi, że oczywiście, że mamy je na pole zaprowadzić. A nic nam nie mówiła. To linka, Arciu, i idziemy. Widzicie, jak one już wiedzą? One już chcą iść. Mogę wiedzieć, co ty robisz w tej kukurydzy? Kitek. Co ty tu robisz? Idź, Aresław. Aha, ja chciałam bramę otworzyć, a już zdążyłam zapomnieć, że gęsi wypuściliśmy. No to dobra, jak jest brama otwarta, gęsi nie uciekły. To chodź po konie. Mam, Aresław, te kunie.
Źrebak! A rób co chcesz, uciekamy ci. Bylebyś w psa nie wpadła. Idź, Arciu, pierwszy, żeby w bramie w ciebie koń nie wleciał. Żebyśmy gęsi nie wystraszyli, bo nie wrócą. A! Leci źrebak. Prrrt. Nie, nie, nie wlecisz tutaj w psa. Dobra. Czekaj, Aresław. Dobra, chodź. Nie bójcie się. Chodź, Aresław. Leci, dzieciok. Nie we mnie. Ale słoneczko zaczęło świecić. Ares został tam. Dalej, chodź. Ares, miałeś iść ze mną. Chodź, bo my daleko idziemy. Chodź, Ares. I weź źrebaka ze sobą. Chodź, Arciu, Era. Czekaj, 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 bo ona mi poleci za nim. Szybko, dawaj, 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 póki nie biegnie za tobą. <laughs> Szybko. Szybko, szybko. Chodź. I szybko pierwszy, chodź. Chodź, Ares, bo ona idzie, biegnie już, chodź. <laughs> Chodź szybko. Chodź, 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 chodź. Prrr. Udało się. <laughs> Arciu, dzisiaj będzie ładny dzień. Jakby nie to, że wszystko jest mokre, chodź. Idź pierwszy. Nie do psa. Era, bo podejdę do ciebie. Nie, proszę, nie zrób mu nic. Era, chodź! No dobra. Czyli znowu to samo. Szukamy palika, który cały czas... <laughs> Chodź tu! Era! Ty nie, Arciu, ty zostań! Ale by w niego wleciała, aż mi serce stanęło. Nie ruszaj się, Ares. Prrr. Oj, czekaj. Arciu, chodź do mnie. Wiecie, jak ciężko znowu było znaleźć ten palik i ten łańcuch. Jeszcze tak słońce świeci po oczach, że nic nie widać. I krążę z tym koniem i ona w pewnym momencie się zatrzymała i nie chciała iść dalej, co nie jest dziwne trochę. No to mówię, może coś wie, <laughs> może wie, gdzie jest ten palik. No i się rozglądam, mówię, nie ma. Ale się okazało, że ona chyba miała rację, bo ja mówię do niej, że nie ma i poszłam jeszcze kawałek dalej i się cofnęłam i faktycznie było, ale zobaczcie, w ogóle go nie widać. W ogóle tego łańcucha nie widać. Nie wiem, czy dlatego, że tak słońce mi świeci po oczach. I tu niby, zobaczcie, dotąd jest wyjedzone. Tu.
I tam powinien być ten palik, ale go nie widziałam. Wiecie, jak ja się zestresowałam, jak nie nagrywałam? Bo jak nagrałam, to tam jeszcze pół biedy było. Ale jak nie nagrywałam, co ona z nim chciała zrobić? Naprawdę serce mi stanęło na chwilę. Dobrze, że ona się człowieka boi, że można krzyknąć na nią. Co, czy tam patrzysz? Ktoś tam jedzie. Chodź do mnie. Poczekaj. Ja podziwiam ludzi, jak czasami oglądam nagranie, że pies się bawi z koniem. W życiu bym nie pozwoliła się koniowi z psem bawić. Przecież to jest chwila, jakby nadepnął psa albo kopnął w zabawie. Przecież konie różne rzeczy robią w zabawie. Nawet z takim źrebakiem małym bym mu się nie dała bawić. A co dopiero z dużym. Czy gęsi wróciły do domu? O nie, zostawiliśmy otwartą stajnię. Na pewno ktoś tam wlazł. Nasz kumpel na pewno tam wlazł. Jakie to są mądre gęsi. Takie mądre jesteście, tak? <laughs> Pogonił kaczkę. To jednak nie jesteście takie mądre. W ogóle jest taka rasa gęsi, która mi się tak podoba. Tylko one są strasznie drogie, bo taka jedna gęś 500-700 zł. Aby musiała być parka przynajmniej. Zapomniałam, jak się nazywa ta rasa. Arciu, zostaw tamto. Ale one są takie, że wszystko im wisi. Na brzuchu im wisi skóra, pod gardłem im wisi skóra. Mają takiego garba na dziobie. Są takie, wiecie, takie wielkie i obwisłe. <laughs> Są tak słodkie, ja bym chciała mieć taką gęś. Dobra, już wiem, jak się nazywają te gęsi. Homogory. I one mają też jeszcze jakąś inną nazwę. Kaczki, możecie się przesunąć, bo chciałabym kury wypuścić. Uwaga, uwaga, bo otwieram Krysia, bo cię zgniotę. Wychodzimy, wychodzimy. A co z wami, to nie wiem. Wy siedzicie, a ja idę łopatować u kur, bo kury nam utoną. Jutro znowu pewnie będzie padało <laughs> i znowu będzie taka kałuża. No bym cię wzięła na spacer, ale ty jesteś taki skubi, że się wszystkiego boisz. I będziesz sapała i ja będę się razem z tobą bała. Siwa nie idzie, na siwą nie patrz. Daj mi spokój z siwą. Widać konie? Nie widać. Aresław, czy ty coś zjadłeś stąd? Coś zjadłeś chyba. Arciu, żeby cię brzuch wtedy nie bolał. Albo wiesz co? Ty chodź. Bo jak ja będę u kur... Poczekaj. Jak ja będę u kur... A gdzie ty masz kantar? Babcia zabrała kantar, to jak ja mam cię wyprowadzić? To ja... <laughs> Nie, czekaj. Czemu ty nie masz kantara? Babcia chyba chciała jej kantar kupić na wystawie ogierów. No jak ja mam cię wypuścić? To bym cię musiała jakoś przegonić, co? A ty się dasz przegonić? Mogę ci linkę na szyi zawiązać? Czy się udusisz, Skubi? Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy konia nie uduszę. Bo to jest Tupta nóżką, ona chce wyjść. No to poczekaj, musimy coś wymyślić. Stój. Słuchaj, mam linkę. Boisz się takiej linki? Mogę ci ją na szyję zawiązać, czy się udusisz? Przestań sapać. Puszczam cię. Puszczam cię, bo ty sapiesz. Aresław, uważaj.
Tu leży linka. Tam nie ma siwej, ja jej nie wypuszczam. Daj mi spokój z siwą. Możesz z nami tu chodzić. Zobaczcie, już o wiele lepiej chodzi. Jeszcze trochę utyka, ale już jest lepiej. Reksa goniła ostatnio. No teraz jak trochę wyprostowana jesteś, to się lepiej prezentujesz. Trochę bardziej jak koń fryzyjski wyglądasz. Tylko czemu ty jeść nie chcesz? Reksiu, bo za chwilę do klatki trafisz. Ty się ciesz, że ten koń jest kontuzjowany jeszcze, to ci nic nie zrobi. Rex, bo pójdziesz do klatki. Wiesz, że ten koń może ci zrobić? Ale mi się nie chce za to zabierać. Stasiu, jak ty mi psa ugryziesz, jak cię wypuszczę, to będzie twoje ostatnie wyjście. O, cześć Kokolinko. Dobrze, że babcia tego nie widzi. Stasiu, w ogóle jak ty wyglądasz? Czemu ty tak wyglądasz? Czemu pół Stasia nie ma? Jaką ty masz dupkę wydziobaną? Babcia kupiła nowy spray, bo jej kazałam. Jak posprzątam, to będę sprayować wszystkich. Ares, uważaj, żeby cię nikt nie dziobnął. Czemu wy się tak gryziecie? Stasiu! Poleciał tam. Goni wszystkich. Stasiu, przestań babki gonić! Mało masz młodych kur? Jak on wygląda, ale jemu krew leci. One normalnie się dziobią z jakiegoś powodu. One dostają mięso, one dostają i gotowane mięso, i surowe mięso. Ja nie wiem, czemu one się dziobią. Są odrobaczone już na wszystko, więc one na pewno nie mają robaków. One po prostu się wydziobują. Dobra. Nie dajcie się zdeptać od konia. Ares, pilnujesz tutaj tego dobytku. Chociaż nie, w sumie wiesz co? Arciu, będziesz tutaj siedział, dobra? Bo ja się boję, że kury cię po oczach podziobią. Dobra? Ja będę tą wodę łopatować, a ty tutaj siedź. Jak coś się będzie działo, to krzycz. Fryska bardzo lubi się przeglądać w szybach. Idziemy łopatować. Widzicie tą wodę na siatce, którą za chwilę będę miała na plecach? Wyłaź z tej wody! Idź na zewnątrz! Nie ko, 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 tylko idź na zewnątrz. Zobacz, co tu jest. Masakra jakaś. Masakra. Tak wygląda przed, tak wygląda po. Teraz idziemy po taczkę, żeby to błoto zgarnąć i je wywieźć. No powiem wam, że śmierdząca robota. Mam na razie tyle, to pewnie już jest takie ciężkie, że tego nie wywiozę. Jakbym chciała piach wysypać, to ten piach też jest mokry. Kurcaki, to wcale nie wygląda lepiej. Tu im jeszcze zgarnę i więcej nie wywożę. Nie mam siły. Piachu im tu nasypię, może się wysuszy. Arciu, pilnuj konia, ja idę to wywieźć. Nie będę cię wypuszczać, dobra? Siedź tam.
Aresław, zrobiłam tyle, ile mogłam. A pani co tutaj chce? Trochę wsypałam im piachu. Wygląda to trochę lepiej niż wyglądało. Ale szału nie ma. Trochę tu im piachu dosypałam. Ty za mną chodzisz? Koń za mną chodzi. Aresław, ciebie nie było. Ty wiesz, jaki ja miałam problem przez błoto przejechać z tą taczką? No nie byłam w stanie, aż mi coś przeskoczyło w plecach. Naprawdę, Aresław, zakopałam się z taczką w błocie, a ta taczka była ciężka. Wiesz co, musimy kury z powrotem nagnać. Jak to zrobisz, to nie wiem. Czego się stresujesz? Przestań się stresować. I przestań do domu wchodzić. Skubi chce do domu. Kaczka sobie leży w wodzie. Koniu, ty mnie nadepniesz przypadkowo. Łazi za mną przyklejona. Położyłaś się w wodzie? I tak ci dobrze? Nadepniesz na mnie, koniu! No patrzcie, jak cień za mną chodzi. Ona ci nic nie zrobi, Ares. Ona ma trzy nogi. Tak, się nie śmiej, ona ma trzy nogi, zobacz. Ona ledwo łazi, ona ci nic nie zrobi. No ugryźć cię może, ale kopnąć nie kopnie. No. Słuchaj. Musimy czymś przestraszyć kury, bo jak one się przestraszą, to uciekną do środka. Dobra? Zgadzasz się? Mamy coś do przestraszenia kur? Tylko żeśmy konia nie przestraszyli. Jakąś folię potrzebujemy czy coś. Chyba że będziesz je gonił, ale one się ciebie nie boją, tak jak tamte. Dalej do siebie. Krz, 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 krz. Dalej. Krz, krz, krz. Ares się denerwuje, bo te kury go nie słuchają. Jak one mają się ciebie bać, jak ty je wychowałeś? Dalej. Krz, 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 krz. No nie słuchają. Do siebie! Kokusia! Mamy koc. Zobaczcie, jak szybko wrócą do środka. No nie, koń za nami chodzi jak cień. Patrzcie. Dalej, do siebie! Do siebie, do siebie! Dobra, myślałam, że będą się bardziej bały tego koca. Dalej! Do siebie! Do siebie, bo dostanę od babci za was, że was wypuściłam. Wszystkie do siebie, dalej, do siebie. Ty też. Do siebie. Do siebie, Tasiu. Dalej, wchodźcie do środka. O, koń nam pomaga. Koń zaganiający. Tak, dobry koń. Super koń. Za słabo im bramkę otworzyłam i mi tam uciekną. Dalej. Oj, przepraszam. O Jezu, konia wystraszyłam. Przepraszam cię, koniu. Uciekły nam dwa koguty. Od 15 minut nie mogę zagonić kur, albo nawet więcej niż 15. Oczywiście uciekł Stasiu. Przed chwilą prawie wszedł, to mi znowu dwie kury uciekły. Wchodzisz?
Czekajcie, go muszę złapać, bo kury mi uciekną. Nie wiem, czy to jest ten drugi kogut. Nie, to jest ten nasz kumpel chyba. Już nawet się koń zaangażował w gonienie go. Naprawdę koń zaczął kłusować i się trochę nadwyrężyła i trochę bardziej kuleje. Ona nie może jeszcze biegać. Gdzie masz tego koguta? Schował się, jak go goniliśmy. A nie, Aresław, jeszcze jeden kogut. Ej, czemu on się zaleca do... Jeden kogut do drugiego koguta się zaleca. Nie wiem, jak to nazwać ładniej, żeby filmu mi nie ściągnęli. <laughs> Ty też wracaj dalej. Chodź. Czemu ja cię nie widziałam, że tu uciekłaś? Wracaj, bo babcia będzie mnie wyzywać za was wszystkich, że was wypuściłam. Chciałam być dobra dla was. Chodź. Że tylko zagonimy. Chodź. Ty mnie lubisz trochę, nie? Chyba. Chodź. Tego to chociaż da się złapać, bo to jest ten, którego na rękach nosiłam. To jeszcze jeden, Arciu. Najlepszy jest koń, który się we wszystko angażuje. Zobaczcie, ona normalnie za nami chodzi i pomaga nam zaganiać. No gdzie masz tego koguta? Mary. <laughs> Gdzie masz tego koguta? Co? Kumpel, widziałeś tego uciekiniera gdzieś? Wyglądał tak jak ty. Był trochę większy i trochę mniej ogona miał. Widziałeś takiego koguta? Ale widzicie, nawet koguty biorą go za dziewczynę. <laughs> Koguty cię za dziewczynę biorą. To ja nie wiem, czy ty jesteś kogutem. Ares! Chodź, bo jeszcze dostaniesz od niego. Arciu, jak go tutaj nie znajdziemy, to musimy czekać do wieczora, aż on wyjdzie. No nie widziałeś, gdzie on uciekał? Goniłaś go i nie widziałaś, gdzie uciekał, tak? No tu go nie ma. A tu? Schował się gdzieś ze strachu. No wyjątkowo wkurzający kogut do zaganiania. Nie, koniu, powiedz. Ty jesteś świadkiem. Ona też próbowała go gonić w pewnym momencie. Taka zła była już. Jakie dzisiaj odczulanie na wszystko ma. Kocem machałam, Ares biegał po całym podwórku, ja krzyczałam, koguty machały skrzydłami. Boisz się koca? Mogę ci go na plecy zarzucić? Boisz się trochę? Oj się nie bój. Koniu, ty wiesz, jak ja mam dosyć? Najpierw mi taczka utknęła, teraz kur nie mogę zagonić, kogut mi uciekł. Chodź, Aresław, chodź. Musimy korzystać, póki koń kulawy. Chodź. Jak już będzie zdrowa, to nie będziesz tak z nią biegać. Chodź. Ona normalnie może przechodzić zadem koło mnie, się jej nie boję, bo wiem, że mnie nie kopnie. Chodź, Ares. No, Aresław, jedyny koń, któremu możesz za zadem stać. Do wozu chcesz wejść? Chcesz wyjechać stąd? Śleci z nami? Idę koc odłożyć tylko.
Zero instynktu samozachowawczego. Uważaj, bo cię zdepta ten koń. Ten kogut się naprawdę niczego nie boi. Widzisz, mają cię za dziewczynę. Ty nie jesteś chłopak, ty jesteś dziewczyna. Tak. Tak, widziałam, co kogut chciał ci zrobić. Ja nie mogę, jak ten koń cały czas za nami chodzi. No bym cię wzięła na spacer, ale babcia ci kantarek zabrała. To jak mam cię wziąć na spacer? Tak będziesz chodziła za mną jak pies? No ja ci nie wierzę, że ty będziesz tak za mną chodziła. Na podwórku to może tak. Ale nie za bramą. Nie wiem, czy jest jakiś inny kantar. To same kantary na konie zimnokrwiste. Babcia ci taki różowy kupi. O matko. Hej, bo chodź, bo zbijesz, chodź. Ja wiem, że ty lubisz szyby, ale nie rób tak. Nie rób, bo zbijesz. I jak my się babci wytłumaczymy? Będziesz musiała wstawić nowe okno. Tak. Idziesz zaraz do siebie, bo ja idę do domu. Chodź. Chodź do mnie, Mary, chodź. Chodź, za chwilę pójdziesz do siebie, tak? Tylko Arciu zrobi papa. Kogut, ja ciebie nie wołałam. Aresław, chodź, zrobisz papa. Zjem śniadanie i później wyjdziemy do Mary. Nie chcę wam Ares zrobić papa. No co byś chciał, kumplu? Jeść? Zaraz wam dam jeść, tylko Arciu papa zrobi. Zrób papa. No dobra, to się odsuniemy. Dobra, no to tutaj zrób. <laughs> Dobra, to tutaj. Chodź. Ale szybko, rób papa, bo idzie koń. Idzie koń, idzie. No papa. Dobra, chodź.